Radiostrada.
Pięć minut do godziny... Co? Pięć minut po piętnastej. Co ja mówię, że do godziny? <laughs> Do godziny to jest pięćdziesiąt pięć minut do godziny szesnastej. Radio Kraków, magazyn Radiostrada, wtorkowe wydanie, czyli patrząc na naszą kartkę kalendarza, Małysz Fiat M D M. Dzisiaj witamy się z Państwem.
Marcin Małysz.
Marcin Koczyba, no i nasi goście.
Marcin do Marcina. Nasi goście wspaniali przyjechali, słuchajcie, z Bielska Białej, kolekcjonerzy z grupy sto dwadzieścia sześć Hooligans, wspaniali ludzie, świetni koledzy, Grzegorz Kohut wraz z córką Julią i Jasiem.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak ładnie.
Julia jest gwiazdą naszego radiostradowego Facebooka. Dzisiaj zdobywa rekordowe ilości lajków pod zdjęciem.
No to y, prosimy o kolejne zdjęcia, znaczy nie, lajki, tak.
Poprosimy o kolejne lajki i kolejne komentarze. Jeżeli w ogóle Państwo macie ochotę zadać jakieś pytanie, a tych pytań, mam nadzieję, narodzi się podczas naszej audycji dużo, to serdecznie zapraszamy na radiostradowego Facebooka. Można pytać, zadawać pytania, będziemy starali się odpowiadać.
Można do nas też pisać na adres motomałpa radiokraków kropka p l. To nie tylko z pytaniami do gości, ale tak w ogóle. To forma kontaktu z nami.
Przechodząc do naszej audycji, Grzegorz, chciałem Cię zapytać, skąd ta pasja?
Oj, pasja, pasja jest dość długo już ze względu na to, że tak kolega, który z, ze mną jakby współpracuje i jeździmy na różne wypady, różne wycieczki, zaszczepił mnie. On miał pierwszy tego malucha, kolega Artur, i on po prostu jakby tak zmotywował i bardziej zmobilizował do tego, żebyśmy jakby, nie wiem, wspólnie, Grzegorz, kup, kup, może coś razem, coś wspólnie. No i tak, tak, to, tak to się urodziło. Nie mówię o tym, co było kiedyś, wcześniej, gdzie z rodzicami miałem malucha, tylko po prostu od niego to tak wyszło, że tak pewnego dnia było to boom i jedziemy, kupujemy i, i, i działamy z tematem sto dwadzieścia sześć.
Ja właśnie o to cię miałem zapytać, bo mm, wspominałeś przed audycją, że z takim rozrzewnieniem wspominasz czasy, kiedy z rodzicami na wakacje, maluchem w cztery osoby. Jak to było?
Oj, to tak, wakacje może nie do końca, bo to były bardziej takie weekendowe wypady nad wodę, gdzieś poza miasto, gdzie trzeba było spakować do tego malucha grill, leżak, parasole, jakieś tam dmuchańce i, i tego miejsca się robiło coraz, coraz mniej, no, w tym ogromnym samochodzie, bo jeszcze był brat, mama, tata i jechało się tam tych parę kilometrów poza, poza miasto. No to była mała wyprawa taka, zabrać jeszcze posiłki, bo to przeważnie się spędzało od rana do wieczora ten, ten czas. No, no piękne czasy, jak to się mówi, to se nevrati i to zostanie w pamięci, tak? Także no to To sto dwadzieścia sześć jakby jest od małego, no a potem teraz już y, jako pasja i jako grupa sto dwadzieścia sześć Hooligans, tak?
No teraz, teraz budujesz wspomnienia swoich dzieci, no bo jeździcie wspólnie razem, rodzinnie, to jest wasza rodzinna pasja.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak, także teraz jak jest zlot, no to jestem J J i ja i jedziemy razem na, na jakikolwiek spot, czy tam zlot, gdzie jesteśmy w sumie jako nasza trójeczka, tak.
Jakbyś porównał te, te czasy, kiedy jeździłeś z rodzicami, jak pakowaliście ten samochód, jak pakujesz, pakujesz, pakujecie się dzisiaj, to jak to wygląda? To znaczy, czy to jest porównywalne, czy wystarcza wam miejsca? No jesteście w, w mniejszym gronie teraz.
Wystarcza mnie miejsca jak najbardziej, bo jest jeszcze bagażnik dachowy, ale teraz jest wszystko na mojej głowie. Teraz ja muszę to wszystko pakować, ja muszę to wszystko zorganizować i myśleć, co zabrać, czego nam brakowało, czego nam będzie brakowało, albo co będziemy potrzebować. No, na jednym zlocie to brakowało miejsca, bo jeszcze wieź-, wieźliśmy odzież, którą robiliśmy dla, dla znajomych i po prostu tak, hulajnoga na dachu, deskorolka na dachu, pospinane to wszystko i taka wesoła ekipa jechała sobie do Krakowa na zlot maluszkiem, no, gdzie ta podróż trwała dobrych kilka godzin, bez awarii, bez usterki, przerwa tylko na kawę i, i dalej w drogę. Natomiast no, wyprawa bardzo fajna, bo to e, <laughs> niby Kraków z Bielskiem jest szybko i można bardzo łatwo się połączyć, natomiast myśmy jechali takimi bocznymi drogami, żeby to wszystko tak fajnie przebiegało i tak wesoło, no. <laughs> Tam brakuje radia, więc śpiewamy sobie sami piosenki z przedszkola, także naprawdę, no jest u nas w maluszku jest wesoło, jak jedziemy.
To są właśnie zalety takich rodzinnych wypadów i to jest coś niesamowitego, co pamięta się na całe życie. Sam wspominałeś, że Artur namówił cię na zakup takiego samochodu, że przyszedł kiedyś taki moment, kiedy udałeś się z Arturem na zlot i powiedziałeś, tak, ja chcę mieć coś takiego. Jak potem się stało, jak do tego doszło, że kupiłeś ten samochód? No bo to, to też był proces.
Byliśmy u rodziców moich z dzieciaczkami, byłem na obiedzie, no i tak przyglądaliśmy po tym obiedzie oferty i tak patrzę, patrzę i nagle jest, coś mi się wyświetliło, coś, co mi się spodobało, od razu udostępnij, posłałem to właśnie Arturowi i mówię, jedziemy, jedziemy, okej. No i pojechaliśmy. Pełen spontan, czy samochód jeżdżący, czy można by było wrócić na kołach ewentualnie, bo to prawie pod Częstochowę jechaliśmy i wtedy to było to pierwsze, przyjechaliśmy ciemno już, tak ponuro, zimno, a tu światłami żeśmy oświecili ten maluszek, stał u klienta właśnie u, u, na, na placu. Mówię, jeszcze nie wysiedliśmy z auta, mówię, tak, to już będzie mój, na bank będzie mój.
Miłość od pierwszego wejrzenia i
Tak, tak. Weszliśmy już na podwórko i po prostu już jak, i wszystko było sprawne, wszystko działało i odpalał i naprawdę rewelacja, no to naprawdę czad, no wspominam ten, ten wyjazd po tego maluszka naprawdę Wszystko mogę odtworzyć, jak, jak było naprawdę, naprawdę.
Ja, ja widzę w, na twojej twarzy, jak budujesz, budują się emocje, kiedy opowiadasz o tym momencie, że to jest coś niesamowitego, że tak bardzo to przeżywasz i to jest super sprawa. Też wspomnijmy o tym, że to są zupełnie inne przeżycia, kiedy po latach wsiada się do Fiata sto dwadzieścia sześć. Wracają wspomnienia, ale też zupełnie wrażenia z jazdy są inne niż takim cywilnym samochodem.
Oczywiście, bo tak, raz, że to jest samochód, do którego jest przywiązanie.
Cywilnym samochodem.
No my to tak nazywamy, mówię teraz w takim
<clears throat> Tak, tak, tak.
Tak, jest przywiązanie, a jest to też mój.
kolekcjonerskim slangu.
Jest to, jak to się mówi, jest moje, jest wsadzone tam troszeczkę serca i pracy, żeby to wszystko się mm, trzymało jakby całego schematu i całego wyglądu, wizerunku, jaki w głowie mam zaplanowany ogólnie odnośnie całego wizerunku tego autka, tak.
Marcinie, ty też miałeś taką sytuację, że po wielu, wielu latach wsiadłeś w Fiata sto dwadzieścia sześć, nie tak dawno całkiem, bo to było w grudniu, podczas Wielkiej Orkiestry.
W styczniu.
W styczniu, a już faktycznie w styczniu, tak.
Tak, w styczniu, w styczniu.
Czas jakoś tak mi prze-, się zmienił, bliżej, bliżej niż dalej, tak.
Bliżej niż, niż, niż grudzień.
No i jakie to były twoje wrażenia wtedy?
Wrażenia były nieprawdopodobne, dlatego że ja z maluchem nie miałem prawie żadnych doświadczeń po, poza egzaminem na prawo jazdy. Raz jeden nim jechałem w życiu, prowadząc. I kiedy wsiadłem do niego i, i poczułem, jak to auto myszkuje po jezdni, jak y, powiedziałeś, uważaj, bo nie ma hamulców, i dopiero przekonałem się, jak bardzo nie ma, kiedy wcisnąłem. Ale wrażenie fantastyczne, ludzie się uśmiechali, no, no sama radość. No, jeździłem różnymi autami, Rolls-Royce'em i Maserati również i nie było takiego pozytywnego e, oddźwięku wśród innych uczestników ruchu, jak w tym maluchu właśnie.
No właśnie, a tutaj jednak taki maluszek i potrafi wzbudzić furorę na ulicy i... No bo to takie nasze dobro narodowe Fiaty sto dwadzieścia sześć. Ja wiem, że ja to ciągle powtarzam w audycjach, ale chyba tak jest, że, że tak kochamy te maluchy.
Ale taka prawda.
To jest przyjemne, bo ludzie kiwają, machają, zdjęcia robią na światłach, także to jest takie naprawdę bardzo, bardzo fajne uczucie, jak się jedzie nawet takim maluszkiem i nie, nie, nie trzeba mieć super samochodu, a i tak bardziej ludzie zwracają na ciebie uwagę.
No jak to? To właśnie dzisiaj Fiat sto dwadzieścia sześć to jest super samochód.
Mm. Tak.
Dokładnie.
Chociaż muszę powiedzieć, że ostatnio przeglądałem ogłoszenia, kilka osób prosiło mnie o to, żeby z-, wydać opinię na temat jakichś tam samochodów i faktycznie muszę powiedzieć, że te ceny zupełnie się zmieniły. To już nie jest tak, że kupowało się za czapkę gruszek ten samochód, ktoś się cieszył, że, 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 że znalazł się kupiec.
Mm.
No dzisiaj te czasy się zmieniły i faktycznie kolekcjonerstwo stało się może nie tyle jeszcze bardzo drogie, co takie już skomplikowane, bo trzeba naprawdę włożyć dużo energii, żeby ten samochód kupić. Przed audycją napisał do mnie nasz wierny słuchacz Paweł Miller, przysłał mi zdjęcia swojego samochodu, który właściwie też ostatnio kupił w Krakowie, słucha Radiostrady i pochwalił się samochodem. Piękne auto, no ale mówi, że już nie jest tak łatwo kupić. Także to takie czasy.
Tak, parę lat temu się kupowało i zakładało z przodu pług i był sa- samochodzik do odśnieżania podwórka. Tak było z maluchami, przecież to kosztowało grosze. Dzisiaj nie do pomyślenia. Ile maluchów się tak zmarnowało, tak swoją drogą.
No tak.
Na takie rzeczy. Dobrze, to teraz przerwa na wiadomości dla kierowców i po wiadomościach porozmawiamy dalej o małych Fiatach oczywiście.
Radiostrada.
Wracamy do Państwa szesnaście minut po godzinie piętnastej. Radio Kraków, magazyn Radiostrada. Wita Państwa ponownie Marcin Małysz i dzisiaj goście w studiu Grzegorz Kohut, Julia i Jan. Witam Was serdecznie.
Witamy ponownie.
Kochani, roz... rozmawialiśmy troszkę o waszej pasji, o tym, jak to się wszystko zaczęło. Czy pamiętacie swój pierwszy zlot?
Mm, był on w Krakowie.
No właśnie, to już chyba jakieś dwa trzy lata temu. Pamiętam, że pojawiliście się maluchem na zlocie w Krakowie. Krakowski rajd, rajdozlot w Koszkwi. I to był wasz ulubiony zlot, tak?
Dokładnie.
Tak.
Ja pamiętam, że Julcia tam wtedy sprzedawała naklejki i wlepki zlotowe. Jak to było, Julia? Tak było?
Tak.
I co, na kolejnych zlotach też planujesz takie atrakcje dla zlotowiczów?
Tak.
No, to super. Grzegorz, ten wasz samochód, którym pokazaliście się na tym zlocie, o którym rozmawialiście, że to wasze pierwsze autko, to bardzo ciekawy egzemplarz, bo to nie jest taki zwykły samochód w kolorze niebieskim, tylko on był kupiony ze specjalnym wyposażeniem.
Tak, to jest wyposażenie wersja E I, wersja inwalidzka. Także to jest jako jedyny w grupie taki, jak to zwany inwalida. Natomiast no, samochód teraz tak naprawdę rzadki, bo raz, że nie wyszło tych samochodów dużo, no i to jest jeszcze na samochód z wyposażeniem, gdzie jest ten cały wolant, gdzie tak naprawdę można bez użycia nóg kierować tym pojazdem. Dźwignia od gazu, od sprzęgła, od hamulca, to wszystko jest przy kierownicy. Natomiast no, jest to, tak jak, jak mówię, no, rzadkość, bo raz, że wyszło tych samochodów gdzieś w granicach koło chyba tysiąca sztuk, z tego co gdzieś tam doczytałem kiedyś. Natomiast no, to jest jeszcze w starej wersji, czyli tak zwany Estek, a w większości wychodziło F L-i tych maluszków.
Estek.
No, także to też jeszcze jest jakby jego atut. No też ciekawa historia z tam poprzednim właścicielem. No i to wszystko się kreuje, buduje. Ja też w tym momencie jakby nadaję mu swój charakter i swój wygląd, taki jak mi się marzy i ja sobie życzę tego. Także no jest to...
Ja, ja powiem Państwu taką ciekawostkę, ponieważ ten, ten samochód w wersji I, tak, to jest ta wersja inwalidzka, kiedy był Estekiem, tak jak ty mówisz, czyli tą taką pierwszą wersją, no to miał deskę rozdzielczą z Esteka z tym całym wolantem do sterowania samochodem i to wszystko ładnie się mieściło.
Tak.
W roku osiemdziesiątym piątym fabryka wprowadziła, fabryka samochodów małolitrażowych wprowadziła wersję facelifting, czyli wersję z poszerzoną deską rozdzielczą. Tam no, wszyscy wiedzą, jak ten, jak ten F L wygląda. I co ciekawe, wersje inwalidzkie wychodziły z centralną konsolą z S T K. Właśnie dlatego, że ten, ten wolant się nie mieścił. Później było to troszkę inaczej rozwiązane w wersji elegantowej. Także jeżeli ktoś z Państwa trafi taki samochód gdzieś tam na jakichś aukcjach i zobaczy, że jest to maluch z szeroką deską rozdzielczą, ale z starą konsolą, to tak miało być i najprawdopodobniej była to wersja inwalidzka.
Dokładnie tak.
Także to jest taka ciekawostka. No, samochód bardzo ciekawy. Taki samochód gościliśmy tutaj w Radiu Kraków podczas wystawy, podczas urodzin Malucha w czerwcu ubiegłego roku. Kolega Oskar przywiózł taki samochód, pozdrawiamy serdecznie i on tutaj dzielnie reprezentował wersje inwalidzkie. Ja mam pytanie, jakie tam modyfikacje zrobiłeś w tym samochodzie? Opowiedz o tym, bo, bo ten twój samochód już wygląda troszkę inaczej.
Tak.
Autko, pamiętam, zawsze mówiłeś, robimy pod siebie i, i taka jest jakaś tam twoja wizja, że, że trochę, trochę obniżony, trochę inaczej wygląda. Co zmieniłeś?
Tak, tam jest e, przedni resor jest klepany, on jest troszeczkę obniżony, tak delikatnie poszerzone są też felgi wsadzone, także żeby też e, inaczej wyglądał ze względu na to, że jest mały, niziutki, taki, jak to się mówi, e, tłusty i także, żeby tak po prostu wyglądał inaczej niż każdy. Natomiast teraz e, też zakupiłem nowy silnik, jak jest w kartonie w firmie, gdzie będzie czekał tylko momentu, w którym pomogą mi znajomi, żeby go tylko wsadzić i odpalić. Także jest taki wychuchany, wylalany ten silniczek, czego też się nie mogę doczekać. No, także tylko ten pierwszy zgrzyt tego rozrusznika, kiedy odpali, to będzie naprawdę, naprawdę super, bo no troszeczkę teraz cała zima, kiedy on nie był odpalany i w ogóle ten silnik starszy wyjęty i nowy czeka, także no wszystko, wszystko przed nami. I to jest jeden z pierwszych etapów, e, zaczęcie od serca e, całej przebudowy mojego maluszka.
Trochę też zmieniłeś felgi, bo widziałem, że one są poszerzane.
Tak, są poszerzone felgi, natomiast są takie, jak były oryginalne, natomiast tylko są poszerzone ze względu na to, żeby to tak inaczej sobie wyglądało niż, niż tradycyjny maluszek, tak.
Nie wiem, czy państwo wiedzą, pewnie nie wiedzą, chociaż ci, którzy znają Grzegorza w Bielsku Białej, może mają tego świadomość, ale Grzegorz jest oprócz tego, że wielkim fanem Fiatów sto dwadzieścia sześć, to jest także drugim wicemi-, dwa razy dwukrotnym, przepraszam, wicemistrzem w oklejaniu samochodów w Polsce. Grzegorz, jakie plany w związku z tym, jeżeli chodzi o wasz samochód?
Na pewno będzie oklejony, na pewno będzie zmiana koloru maluszka folią, nie lakierem, folią, będzie oklejony. Kolor jest wielką tajemnicą, tylko takie wąskie grono wie, żeby to po prostu tak utwierdzić, bo gama kolorów jest ogromna, wybór jest niesamowicie ciężki przy starszym samochodzie. Gdyby to był nowy samochód, to jest prost, prosto dobrać kolor. Natomiast stary samochód musi mieć klimat, musi wyglądać z klasą i musi się też prezentować pięknie. No i będzie całkowita zmiana koloru właśnie tego samochodziku folią. Tak.
Tak troszkę zmieniając temat, na naszym radiostradowym Facebooku pojawiło się zdjęcie z komentarzem, który wkleił nasz klubowy kolega Artur Sufryt i napisał, no to jeszcze jedno foto Julki. I to jest takie zdjęcie z Verva Street Racing z ubiegłego roku, kiedy Julka siedzi na dachu w samochodzie, na, na, na dachu Fiata sto dwadzieścia sześć. Julia, pamiętasz tą sytuację?
Tak.
Jakoś się udało tam wyjść na tego malucha, tak?
Tak.
No super sprawa. Grzegorz, wiemy, że oklejanie samochodu to nie tylko zmiana koloru, to także zabezpieczenie lakieru. Ty miałeś do czynienia na przykład z zabezpieczaniem maski z podpisami, to był maluch Toma Hanksa, tak?
To był element, tak? Maluch Mieliśmy możliwość zabezpieczyć maskę, na której było mnóstwo autografów osób uczestniczących przy całej odbudowie tego Fiacika. No i zabezpieczaliśmy tę maskę folią bezbarwną, żeby te autografy nie uległy zniszczeniu i żeby ktoś, kto tam licytował tą maskę, miał właśnie dobrą i piękną pamiątkę z licznymi autografami ludzi, którzy brały, brali udział przy całej renowacji tego autka, tak.
To jest ta, trochę taka ta niespodzianka, o której pisaliśmy na radiostradowym Facebooku, że jesteś osobą, która ma potężną wiedzę, jedną z największych w Polsce, jeżeli chodzi o, o zmianę lakieru i o oklejanie samochodów. Powiedz, jakich rad byś mógł udzielić ludziom, którzy chcieliby zacząć albo którzy chcieliby zmienić kolor swojego samochodu, bo to nie jest takie proste.
Nie jest to proste, to też wymaga e, lata pracy, doświadczenia e, i też porządnego przygotowania tego samochodu do, do tego całkowitego oklejenia, do całkowitej zmiany koloru.
No właśnie, bo ja tak wejdę ci w słowo, powszechne takie myślenie na ten temat jest takie, że skoro mam samochód, który może nie najlepiej wygląda, może gdzieś tam trochę ten lakier jest, ma jakieś ubytki albo jest pęknięty, to ja to przykryję folią i tego nie będzie widać.
Nie, to jest złudne myślenie, tak właśnie nie należy myśleć. Folia wszystkie wady obecne na samochodzie pokazuje razy dwa. Jeżeli są jakieś ubytki lakieru, odchodzi klar, jeżeli są jakieś ogniska korozji, jeżeli są jakiekolwiek elementy wgniecione, to ta folia pokazuje to razy dwa. Ona nie wybacza tak naprawdę błędów i tych wszystkich niedoskonałości, które są. Samochód musi być tak naprawdę przygotowany prawie jak pod lakier. W sensie prawie dlatego, że mm, nawet wyczyszczenie go nie daje takiego super skutku. On musi być też wyglinkowany porządnie, odtłuszczony, żeby ta folia i dobrze się trzymała i żeby to lata też funkcjonowały, bo to też nie jest tania sprawa, a tego się nie robi tak na sezon wakacyjny i tyle, bo to mało sobie kto może na to pozwolić, żeby tak co chwilę zmieniać kolor. Są owszem ludzie, którzy tak zrobią, natomiast y, teoretycznie idzie to takie założenie, że ten kolor trzyma się rok, dwa, trzy, a nawet znam takich klientów, którzy mają pięć lat samochód i wygląda tak, że Dom Perignon idę z nią, tak, że nie ma co zarzucić, tak?
No właśnie, a jeżeli mówimy o tym, że robimy renowację pojazdu zabytkowego czy jakiegokolwiek, tak, i chcemy zmienić lakier, bo musimy dokonać remontu blacharskiego, lakierujemy, czyli zakładamy podkłady, to tą folię kładziemy na podkład czy kładziemy na lakier?
Jeżeli kładziemy na podkład, to ten podkład musi być zmatowiony, bo podkład, on jest sam w sobie, ma taką strukturę, jest taki troszeczkę szorstki i folia łapie się tylko i wyłącznie do mega gładkich powierzchni. To musi być naprawdę, jeżeli jest lakier, to jest najlepsza opcja, bo wtedy jest największa gwarancja, że na tych przetłoczeniach, na tych trudnych elementach, gdzie ta folia jest jakby przeciągana, rozciągana i nadawany kształt na dany element, to ona, ona tak naprawdę musi się tam długo trzymać, więc mm, najlepsza opcja jest Nie musi być nawet dobrany kolor pod folię, że pod lakier, że ktoś tam przygotowywuje samochód do klejenia. On może go nawet trysnąć jakimkolwiek innym odcieniem lakiera, lakieru, bo ja nadając kolor folią, to zmieniam go tak całkowicie, więc nie, to, co jest pod spodem, nie przebija, tak, że plamy, jeżeli są jakiegoś podkładu, to nic nie widać.
Czyli nie bałbyś się takiego stwierdzenia, że sztuka oklejania to jest równie trudna sztuka jak sztuka lakierowania.
To jest prawda, tak.
Ja widziałem cię przy pracy, ponieważ no, muszę państwu powiedzieć, że Grzegorz jest osobą, która no, poza tym, że odpowiada za grafiki, czyli za takie właśnie rzeczy jak koszulki, banery w grupie i, i, i zawsze chętnie dla, dla kolegów i koleżanek to wykonuje, to też Grzegorz okleja samochody, safety car czy, czy samochody serwisowe grupy. Widziałem, jak to robisz i to jest no, wysoka umiejętność.
To jest wysoka umiejętność, która idzie w parze z, jak to się mówi, z kilometrami e, oklejonej folii, bo <laughs> jak kiedyś e, przy rozmowie z kolegami było takie hasło, że kurczę, jak już będę na łożu śmierci, to powiem tak: Boże, powiedz mi w boiskach, opisz to w boiskach piłkarskich, ile takich boisk okleiłem, tej metrów folii. <laughs> No mówię, to tak, w sumie faktycznie, najlepsze stwierdzenie, no ile tych boisk się już okleiło. No tak, no może boisk de facto nie, ale tych samochodów, tego wszystkiego, no to naprawdę już troszeczkę tego wyszło. I ta, ta umiejętność właśnie tylko i wyłącznie rodzi się z tego, ten, to doświadczenie, ilość oklejonych tych metrów folii to jest naprawdę.
Czyli lata doświadczeń. Powiedz, jaka folia? Czy folia wylewana, czy folia zwykła? Mówi się trochę o tym.
No zwykła to nie nadaje się tak naprawdę do, do całkowitej zmiany. To można wyciąć napis yy, i zrobić go na weekend, na zlot i potem zdjąć. Natomiast folia do zmiany koloru musi być stuprocentowo wylewana i to jedna z lepszych firm takich wiodących na rynku, żeby używać tylko i wyłącznie do, do tego. Także
Z jakimi kosztami należy się liczyć, jeżeli chcemy okleić taki samochód?
jeżeli mówimy o maluszku, bo to jest tak naprawdę mały samochód, więc na malucha idzie w granicach dziesięciu do dwunastu metrów kwadratowych folii, więc koszt takiego oklejenia malucha, całkowita zmiana koloru gdzieś w granicach trzy i pół tysiąca w górę, w zależności od tego, jaki klient sobie wybierze kolor, bo jeżeli klient sobie zażyczy samochód w chromie bądź też w karbonie, no to ceny są znacznie drogie, gdyż materiał tutaj trzy czwarte ceny jest po prostu materiał, jest folia, która naprawdę jest wdzięczna do klejenia, ale no ona też robi efekt. Efekt końcowy tylko i wyłącznie daje właśnie ta dobra folia i dobrej marki. Także no naprawdę trzeba zwrócić na to uwagę i nie kupować jakiejkolwiek e, taniej folii z Allegro czy tam z jakichś innych portali.
No tak, całościowy końcowy efekt to nie tylko samochód pięknie oklejony, ale to także gadżety. Waszym gadżetem między innymi sposobem na spędzanie czasu weekendowego jest przyczepa. Macie też taką przyczepę. Co to za kemping?
E, mamy małą przyczepkę kempingową, taką Adrię, e, którą właśnie w tamtym roku też kupiliśmy, bo to już jest kolejna nasza przyczepa. E, teraz właśnie mamy taką innego rodzaju, bo wcześniej mieliśmy rozkładaną, teraz mamy typową kempingówkę, także każde weekendy to Staramy się jak najbardziej spędzać aktywnie z przyczepą.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Grzegorz Kohut, Julia i Jasiu. Pięknie dziękuję, że odwiedziliście nas w studiu radiowym. Zapraszamy częściej. A Państwa prosimy, piszcie do nas moto małpa radio krakow kropka p l. Do, do usłyszenia i zobaczenia za tydzień.
Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Radiostrada.